Cześć, dzisiaj kolejny odcinek, numer 2, sezon pierwszy. W poprzednim odcinku stwierdziliście, że przyspieszenie dwukrotne to jest jednak trochę za mało, dlatego też przyspieszyłem dzisiaj niektóre czynności bardzo, bardzo szybko. Ile będzie odcinków, bo wczoraj nagadałem się, że będzie kilka. Będzie kilka naprawdę odcinków, żebyście mieli, wiecie, co oglądać. Zapoznanie się z nową sąsiadką. Dobrze. Pytacie też często, czy kończę na S3, czemu nie wymienię sobie EQ z S3 na S26. Powiem wam tak, to się za cholerę nie opłaca. Jest przebitka 10 do 1. I to powiem wam, że <laughs> proszę was, no to jest po prostu śmiech na sali. Wolę sobie tutaj wylosować na przykład u Mikołaja, nie wiem, bon, dodać go komuś, albo zmiankę bonów, dodać ją komuś i mieć te, myślę, że chyba z 2-3 KD to tutaj chodzi, prawda? Czyli gdzieś tak 4-5 KK. Mi więcej na razie na początek nie potrzeba, zrobię sobie EQ. Tylko po prostu trzeba wylosować zmiankę albo KDK. KDK nawet bym sprzedał za 2 KK, żeby było, wiecie, szybciej i zgrabniej. I po prostu zrobił EQ, kupił poty i by było wszystko ok. Ok, to jak widzicie zaczynam przyspieszanie. Na początek chcę zrobić misję. Czemu misję? Bo dostanę za nie EQ. Jak widzicie, mam tylko na sobie sztylety i kolczyki. Oczywiście na początek zostanę wyzwany od nobów, bo przecież tutaj nie mogę dropić, bo mam za duży level i mi nie dropnie, jakbym o tym nie wiedział. Jak widzicie, robię misję, więc ten kolega trochę przesadza, a pewnie on tylko tutaj dropi dlatego, że jest event. Tak to by go w ogóle tu nie było. Siedziałby pewnie w szkole. Albo gdzieś indziej. Przyspieszenie jak przyspieszenie. Powiem wam tak, warto wykonywać wszystkie misje, mając mały level, bo to naprawdę daje nam EQ, jakieś poty, trochę yangów, trochę doświadczenia. Wszystko trochę ułatwia nam to wszystko. I nie jest to takie monotonne, bo tak naprawdę jakbym miał cały czas expić, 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 to by mi się to znudziło po jakichś 20 minutach i bym stwierdził, że mi się nie chce i adios. Czyli bym skończył po pierwszym odcinku. Już wiem, jak będę dodawał odcinki, ale to nie będę na razie tego mówił, bo odcinki będę teraz dodawał, to znaczy ten powinien pojawić się w piątek. Miał pojawić się w czwartek, ale niestety w czwartek stwierdziłem, że muszę zrobić kilka innych ważniejszych rzeczy i nie będę miał czasu na to, żeby wrzucić ten odcinek na YouTube'a. Na YouTubie powinien pojawić się w czwartek taki film z otwieraniem szkat i aktualizacja. Dlatego też ten przełożyłem sobie na piątek. Stwierdziłem, że a może koniec świata będzie <laughs> i nie będę musiał tego wrzucać, tak? Nie, po prostu tak jakoś wyszło. Co do samego ninja, powiem wam, że jest bardzo fajną postacią. Ja tak myślę, że zrobię sobie Może z 2-3 odcinki ninją z priwa, takie wiecie, PvP, żeby wam pokazać, że ninja to jest naprawdę postać, która wymiata nie dosyć, że w PvP, to jeszcze w PvM i jest po prostu zajebista. Bo tak naprawdę jest dużo ninży, ale to są ninja takie, wiecie, no może będę nim grał, może zrobiona jest tak, wiecie, a tak. Ale powiem wam, że szykuję dla was kilka odcinków, które was po prostu powinny powalić z nóg i mam nadzieję, że to zrobią. A jak nie, to po prostu będę zawiedziony i lipa będzie totalna. A co to będą za odcinki? Sami zobaczycie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku może mi się to uda zrobić, bo tak naprawdę mam kupę pomysłów, a trochę czasu brakuje tak naprawdę, bo teraz wiecie, jeszcze święta, trzeba posprzątać choinka, kupić prezenty i tak dalej. Okej, to teraz jak widzicie tutaj trochę polowania na dziki. I tak się zastanawiam, czy w ogóle te filmy nie zrobić tak, żeby trochę poekspić bez nagrywania tego wszystkiego, ale to i tak będzie dopiero po świętach wszystko nagrywane. I zacząć, wiecie, szkolić tą postać już. Pierwszy skill będzie zasadzka. Czemu zasadzka? Bo ma duży DMG i w miarę szybko się ładuje. Czemu nie wirek, który zadaje 3 razy takie DMG? Bo tak. <laughs> To jest najlepsze tłumaczenie, tak. Nie, no, tak naprawdę powiem wam, że ten wirek, dobra, może się szybko ładuje, ale nieraz trafia się raz, a nieraz trafia się dwa razy. 3 to jest taki trochę ewenement, może się trafi raz na jakiś czas. Zasadzka w ogóle ładniej wygląda, o tak wam powiem. Co do następnych odcinków pokażę wam też, jak zrobić, że jak wam zabraknie na poty, to będzie najlepsze chyba, najbardziej dziwaczny odcinek, jaki kiedykolwiek nagrałem. Czemu? Zobaczycie w następnych odcinkach. O, widzicie, tutaj spadł metek. Ja bym się za niego chętnie wziął, ale tak sobie myślę, że jak będę go bił po 20, po 30, to kurczę, coś mi chyba się tutaj będzie biło i biło. Mimo iż pewnie wbiłbym z 3-4 levele. Jednakże powiem wam, że metki bardzo przyciągają boty. W tym odcinku prawdopodobnie zobaczycie już je dwa boty. I jak już pewnie na Facebooku niektóre osoby widziały, że się trochę zbulwersowałem, bo tak naprawdę boty to są psujące łajzy grę. I to nie jest to, że to są chińskie boty, to są Polacy, normalni gracze, którzy po prostu myślą, że są super pro, bo oni mają kasę z bota. No kurczę, psujecie własną grę, zrobicie, żeby było drożej i co to ma być w ogóle, co? A GMA jak nigdy nie widziałem na S26, to nie widziałem na S26. Tak samo na S3, jak widzę GMA, to napiszę od czasu do czasu cześć.
No chyba że SMK jest, to czasem popiszę. Ale to jakoś nie mogę na nią trafić zbyt często, ale powiem wam, że jak jeszcze raz jakiś GM potraktuje mnie gotowcem na suporcie, to go po prostu wszystkie te etykiety, które wysłałem, co są tam, wiecie, aktywne w tej skrzynce, wezmę na poziom TM, te, które zostały odpisane gotowcem, bo to jest po prostu jakaś paranoja, że w 300-400 zgłoszeniach dostaję tą samą wiadomość. Dziękujemy za skorzystanie z usługi, czy jak to tam leci. No po prostu jest jakaś paranoja. Nie można raz odpisać dziękujemy za zgłoszenie, bo coś tam. Ja myślę, że z S3 nie przychodzi już tak dużo zgłoszeń, bo to jest naprawdę stary serwer i tutaj mało kto co zgłasza. I zazwyczaj GM-owie nas zlewają totalnie. Nawet w grze. Nie wiem, czemu tak jest, ale no tak jest po prostu. To jest bardzo, bardzo nie fair. Jeśli GM wchodzi na, no nie wiem, żeby napisać na wołaczu cześć. A jak się pytamy o nick, to on nie wie, jaki ma nick. Już nie odpowiada. To już częściej można, nawet, nie wiem, popisać z tym, co wiecie, co godzinę coś tam pisze, typu GM ma żółte znaczki i tak dalej. No kurczę, ludzie. GM ma być do pomocy graczom, a nie jakiś tam, żeby wszedł powiedzieć i poszedł. No kurczę, jeszcze gotowcem być na suporcie. To nie jest fajne. Nie, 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 nie. No jak tutaj nawet widzicie, bot... Szkoda, że wcześniej zacząłem ksuć, bo po prostu bym pewnie kilka leveli wbił. Albo chociaż jeden. O, widzicie, tu już dwa boty są. Jeden to jest chyba Chinol, a drugi to jest taki, wiecie, Polak ustawiony, który myśli, że jest cwany. Ale on i tak dostanie bana, bo pewnie omija HS-a. A HS jak widzi, że ktoś omija oprogramowanie, to po prostu blokuje. HS nie jest tylko do Metina. HS, jak zauważycie, jest w innych grach typu Vindictus, ale powiem wam, że HS to gówno. Guzik działa, tylko inwigiluje graczy i bardzo, bardzo spowalnia grę. Jeśli chcą zrobić coś dobrze, to może powinni zablokować, nie wiem, stworzyć coś, co nazywałoby się, czy ja wiem, mailem metinowskim. I po prostu każdy gracz dostałby takiego maila i by miał dostęp do niego. Czemu? Tylko po to, by nie było tych zasranych botów, bo one tak naprawdę są łajzami, które psują tą grę. I jak już widzicie, S26 jest jeszcze tani, ale jak będą tak boty szalały, to będzie po prostu najgorszym serwerem, bo będzie najdrożej, najwięcej tych wszystkich graczy i każdy będzie się chciał nachapać jak najwięcej, a nachapanie się to nie jest dobra rzecz dla tej gry.
Nieraz zauważyć można, że jakieś tam lagi mam, ale to są takie lagi, wiecie, malutkie. To znaczy raz mnie wywaliło. W ogóle tutaj, jak to była taka przerwa, co zaatakowałem dziki i wiecie, nic się nie stało. Ale to pewnie wina serwera była, bo za dużo wszystkiego było naraz. No i tutaj widzicie, skarpeteczki wszystkie ładne są. Okej, to co, o czym jeszcze dzisiaj mam pogadać? Coś jeszcze miałem powiedzieć na temat filmów z tych privów. To mam dla was ninja taką, wiecie, żeby zrobić kilka naprawdę filmów takich PvP, pokazać, że ninja jest super postacią, ale też mam dla was kilka takich niespodzianek, które po prostu czekają tylko w mojej głowie, kiedy ja w ogóle zacznę je nagrywać. Jak zacznę je nagrywać, to mam nadzieję, że nagram od razu wszystkie odcinki, jakie w ogóle wymyśliłem. Bo ja sobie zrobiłem na przykład taką listę, co jeszcze powinienem w tym roku nagrać, ale to mi wyszło ponad 40 filmów i tak sobie pomyślałem, że jeśli dzisiaj jest 21, tak, bo dzisiaj jest piątek, dzisiaj ten film daję, a kilka dni wcześniej go robiłem, to powiem wam, że musiałbym tutaj chyba siedzieć, nagrywać, wrzucać, nagrywać, wrzucać, ale no niestety święta, Sylwester, a jak wiadomo Sylwestra, no to wiecie, imieniny, <laughs> nie moje oczywiście, ale są. I trzeba zobaczyć, czy gdzieś się tam nie ma, wiecie, no, po prostu trzeba zobaczyć, co się dzieje na świecie, tak? Co jeszcze miałem? Coś jeszcze miałem powiedzieć na temat eventów, bo mnie często pytacie na wiadomościach prywatnych, co z tymi eventami jest w ogóle? Czemu na PL-u nie ma w ogóle eventów takich, wiecie, jak ZUO i tak dalej. Ja wam powiem tak, jest amnestia, to znaczy nie amnestia, to się tam jakoś inaczej nazywa. Oni to śmiesznie nazwali, ja tego nie pamiętam, ale to jest po prostu głupota GF-u kolejna, bo gracze za szybko się bogacili i uciekali z gry. To najlepiej nie robić od 2 lat eventów i ZUA. Dobra, to ja już kończę praktycznie ten film. To jeszcze zobaczycie, jak się otwiera tą śmieszną szkatkę. Nagroda, jako nagroda może być, tam już nie będę marudził, ale przydałaby się naprawdę zmianka albo dodanie, albo kamyk. Kamyk chyba najlepszy by był, bo bym go sprzedał po prostu na handlu za 2 kk, zrobiłbym EQ i po problemie by było. Bo tak naprawdę 1 kk tutaj wystarczy, żeby się obkuć dobrze i żeby ładnie expić. Dobra, ja już kończę, wy sami zobaczycie nagrodę. Pozdrawiam też tą szamankę, która tutaj jest. Okej, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Do następnych odcinków. Pa, pa.